Tomasz Lis. Nie popieram rolników, wspieram wszystkich, którym dziś utrudnią oni życie, bo to w zwykłych ludzi uderzą, a nie w żaden rząd. A ja ich popieram. Jako jedyna grupa społeczna w Polsce są w stanie zebrać się i przeciwstawić się idiotycznym rozporządzeniom. Profesor Grzegorz Kołodko. Podnieśmy wiek emerytalny, przyjmijmy euro i dajmy spokój z C P K. Redaktor naczelny Do Rzeczy Paweł Lisicki przestrzega przed Zielonym Ładem. Według niego przypomina to sytuację, w której jesteśmy w samochodzie, który pędzi na ścianę, ale kierowca dodaje tylko gazu, mówiąc, że jej nie widzi. Szef ukraińskiego M S Z Dmytro Kuleba powiedział, że jeśli Putin napadnie na kraje bałtyckie, odważnie będziecie bronić swoich krajów przed wrogiem, który wyprzedza was zarówno doświadczeniem, jak i możliwościami. NATO będzie potrzebowało kilku dni na podjęcie decyzji, jak zareagować. Myślę, że ostatecznie sojusz zwycięży, ale spójrzcie na Bachmuta i Awdejewkę. Tak będą wyglądać kraje bałtyckie po intensywnych walkach. Pięknego Wilna nie będzie. Trump dwa lata po wygranych wyborach zlecił C I A rozpoczęcie tajnej kampanii w chińskich mediach społecznościowych mającej na celu zwrócenie obywateli Chin przeciwko rządowi Xi Jinpinga. I znowu film z serii Udane plakaty wyborcze. Harhaj Gil. Pan Grodzki był gościem Radia Puls. Redaktor, dlaczego nie chciał pan, żeby sąd to rozstrzygnął? Chodzi o to, czy jest winny, czy nie jest winny oskarżeń. Grodzki, miałem poczucie pełnej niewinności. Co ma powiedzieć zwykły obywatel, który ma poczucie niewinności? Nigdy nie postawiano mi zarzutów. Zamknijmy temat, bo miał pan immunitet może.